A ty umiesz mówić?
Grażyna, niemożliwe, obiecałaś coś?
Nie, ja nic nie obiecałam.
Moje serce uderza jak pokorny zegar.
Właśnie. Twoje!
Aorty.
Moje serce uderza jak pokorny zegar. Pokorny zegar, pokorny zegar.
To się chyba wyjaśni dlaczego.
Uderza jak pokorny zegar. Ja nie chciałbym przejść, nie mam głosu już, do historii.
Masz!
Nie chciałbym przejść do historii. Ja nie chciałbym przejść do historii.
Będę udawała przynajmniej, że palę.
Ja nie chciałbym. Chciałbym pozostać z tymi, co przed jej progiem zasnęli.
Zostaw!
Wspiąłbym się po dzwonnicy i ukradł serce dzwonu i oddał je człowiekowi, by już nigdy nie zaznał trwogi.
Komu?
I oddałbym je człowiekowi, by już nigdy nie zaznał trwogi. Moje serce uderza jak pokorny zegar. Moje serce uderza jak pokorny zegar, pokorny zegar. Uderza jak pokorny zegar. Moje serce uderza, uderza jak pokorny zegar. Pokorny zegar.
Dwie matki się!
Moje serce <laughs> uderza jak pokorny zegar.
A niech ten pierwiastek kobiecy.
Romantyczna solóweczka na gitarze.